Jo, cześć, siemanko, mordeczki na moc w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście Mocny, a w tym odcineczku chciałem was poinformować, że otrzymałem swój własny kod twórcy w grze Fortnite. Z tego powodu dodam każdą osobę, która po pierwsze zostawi łapeczkę w górę pod tym materiałem, po drugie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem na powiadomienia na wszystkie u mnie na kanale, po trzecie, to jest najważniejsze wymaganie, obowiązkowo wpiszę mój kodzik twórcy w sklepie Fortnite, czyli THC_mocnyYT. Po czwarte, napiszę w komentarzu gotowe i swój nick z gry. Musicie napisać swój nick z gry, żebym mógł sprawdzić, czy na pewno mnie wspieracie z kodem, bo to się da sprawdzić, więc nie oszukujcie, jeżeli was nie dodam do znajomych, to oznacza, że nie mieliście kodu. Dodaję po 24 godzinach, odkąd ten film wleci, to zacznę dopiero dodawać. Jak ten film wleci, to zacznę dodawać. No i ja już się z wami żegnam i jeszcze chciałem dodać, że każda osoba, która mi wyśle screena, że kupiła chociaż coś za 200 fałdolców lub w górę, lub więcej oczywiście, z moim kodem w sklepie wyśle mi zdjęcie lub filmik, otrzyma specjalną rangę na Discordzie, unikatowej i wspierający, która będzie za niedługo, bo już będę miał za niedługo swojego Discorda, więc wyślijcie mi na razie na PW. Wszystko otrzymacie, a już się z wami żegnam. Trzymajcie się, nara!